Och, tyle czasu planowałam tę wycieczkę, a tu już opóźnienie. Gdzie jest ta fotografka?
Nie, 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 nie. Bardzo was przepraszam. A, wybaczycie mi, pewnie nie wybaczycie. A może jednak?
Ach. <laughs> Oczywiście. Pomogę ci
Księżniczko Twilight, jesteśmy ci ogromnie wdzięczni. Towarzystwo Historyczne Canterlot chce udokumentować pracę, którą wykonują nauczycielki przyjaźni. Pozwólcie, że was upiększę. Au!
Hej!
Nie chcemy, żeby nam sterczał jakiś włos, prawda? To są zdjęcia do kronik historii. A teraz? To wszystko, pa!
Czekaj! Zapomniałaś o Starlight! Jej też zrób fotkę!
Dobra. A teraz wybywam stąd. Wiem, że jesteście zajęte. Teraz mam wszystko, czego potrzebuję.
Parszywa szóstka.
Tak, no wiem. Ten wspaniały plan dojrzewał już od bardzo dawna. <laughs> O, dziękuję, Applejack. Znam zaklęcie, które pozwoli mi stworzyć kopię każdego kucyka. Wystarczy mi tylko jego zdjęcie i włos z grzywy lub ogona. O, i to! Dlaczego chcecie skopiować? Ponieważ księżniczka Twilight i jej kumpele kontrolują klejnoty harmonii, najpotężniejszą broń, jaka istnieje w Equestrii. Co znaczy, że ty też możesz ich używać. I służyć mnie. Wspólnymi siłami nareszcie zniszczymy Twilight Sparkle i jej natrętne przyjaciółki. Oczywiście nie zapominam o Starlight Glimmer. Ukradła mi gniazdo. Zbuntowała moich poddanych. Dlatego ja ją ukażę, odbierając jej przyjaciółki. A potem ją też zniszczę. <laughs> Kiedy posiądę władzę nad klejnotami, zbuduję nowe gniazdo kucyków ziemskich, jednorożców i pegazów. I będę rządzić jako królowa jak dawniej.
Na szczęście nie mamy dużego opóźnienia. Szykujcie się na zabawę!
Czy to ma być zabawa zabawa, czy nauka udająca zabawę?
To i to. Jesteśmy tak zajęte pracą, że ostatnio rzadko spędzamy razem czas. I być może zaplanowałam też parę gier przyjaźni.
Wchodzę w to! Może być przyjacielskie łapanie, kucykowe piramidy? O, i wchowanego! Kto mnie znajdzie?
A ja cieszę się, że spędzę z przyjaciółkami parę dni w ciszy i spokoju.
Znalazłaś mnie!
Rarity, dlaczego Applejack wiezie twoje rzeczy?
O, to nie moje. Tak, kiedyś przesadzałam z bagażami, ale teraz biorę podstawowe rzeczy. Lubię prostotę.
Zwykle nie biorę tyle ekwipunku, ale czy wiedziałyście, że to będzie pierwszy biwak Starlight?
Jakoś nigdy nie czułam potrzeby, żeby wałęsać się po lasach. W domu są książki, herbata, mniej robali, dach.
I właśnie z powodu takiej postawy wlokę ze sobą cały ten Majdan. Chcę, żeby Starlight miała super wypasione warunki biwakowe a la Apple.
A gdzie będzie nasz obóz?
W pobliżu tego, co tak naprawdę kiedyś nas połączyło, czyli drzewa harmonii.
Słuchajcie swojej królowej! Musimy odnaleźć klejnoty harmonii!
Biegać za jakimiś klejnotami? Jacie, co za koszmarny dzień!
Nie, teraz to jest koszmarny dzień. <laughs>
Te klejnoty są moje, tak samo jak ten kamień. O, i ten patyk.
Ja to mam pełno różnych klejnotów tutaj, pod kapeluszem. Daj miedziaka, to pokażę.
Tch, brednie.
Dlaczego ich nie zaatakowałaś?
Że co, proszę?
Byłaś na tyle blisko, żeby wyrwać im włosy z grzyw. Dlaczego wtedy się nie zemściłaś?
One pokonały moją armię. Nie będę atakować sama. Potrzebuję...
Przyjaciół?
Służących i mocy wszystkich klejnotów.
Jasne. To gdzie są te klejnoty harmonii?
Miejsce, gdzie znajduje się najpotężniejsza broń Equestrii, to jest bardzo pilnie strzeżona tajemnica. Wiem, że klejnoty są ukryte gdzieś w tym lesie.
No wiesz, to jest dość duży las.
Musicie się zatrzymać! I powąchać te róże!
A, no tak, róże, ale spróbujmy trzymać się planu.
Applejack, skarbie, czy masz na tym wozie coś do pielęgnacji grzywy?
Zaraz sprawdzę. Mam bandanę.
Pośród tylu rzeczy nie masz nawet olejku do włosów. Nie jesteś przygotowana.
Jestem! Na biwak. Dajesz radę, Starlight?
Tak.
O nie! Razem z siostrą spadłyście z drzewa i zostałyście rozdzielone? Och, to okropne! Chodź. Twoje gniazdo musi być gdzieś niedaleko stąd.
Wow! Pinkie! Jeśli ciągle się będziemy bawić, to nie zdążymy zrobić tego, co zaplanowałam.
O, słusznie! Kto ostatni przy drzewie harmonii, ten parasprite! Jestem taka znudzona. Daleko jeszcze.
Ale dokąd? Przecież nie wiemy, dokąd idziemy.
Im prędzej przeszukamy las, tym szybciej znajdziemy klejnoty.
Ja wiem, gdzie są te klejnoty, bo ten kamień mi powiedział. Słowo.
Chciałaś polatać, ale spadłaś i się zgubiłaś? <laughs> To miłej przechadzki. <laughs>
Przyjdźcie po mnie, jak coś się będzie działo.
Gdzie są te dwie?
Wielki niedźwiedź w skarpetkach przyszedł i ich porwał i się ulotnił. <laughs> Ale to było dziwne, mówię wam.
Zawracamy! Idziemy po nie.
Nie! Idźcie dalej, a ja ich poszukam. Więcej zdziałamy, jeśli się rozdzielimy.
No, no, dobrze. Masz moje pozwolenie.
Pozwolenie? Ty nas bardziej potrzebujesz niż my ciebie, wasza wysokość. Tamte są bezmyślne, ale jeśli ja je poprowadzę, to na pewno znajdziemy klejnoty i zagarniemy ich moc dla siebie.
Hej! Jak mnie wyprzedziłaś? Szybka jesteś!
Ja szukam Fluttershy i Rainbow Dash.
A nie ma ich tam?
Tak sądzisz?
Tak, chyba że są już przy drzewie harmonii.
A co to jest drzewo harmonii?
Ohoho! To jedna z tych twoich atrakcji, tak? Quiz przyjaźni. To kryształowe drzewo z klejnotami harmonii. Bum!
O, jak tam dojść?
Trzeba zejść po schodach do rozpadliny, która jest przy zamku dwóch sióstr. Podwójne bum!
Skąd wiesz? Widziałaś je?
Na serio, Twilight, te pytania są super łatwe.
I już jesteś u siebie. O, rety, ale ja nie wiem, gdzie jestem. Och, Rainbow Dash, jak dobrze, że cię widzę. Zabłądziłam.
To kiepsko. Nara.
Co to było?
Hej, Fluttershy!
O, fantastycznie. Najpierw Pinkie pędzi naprzód, a teraz Fluttershy wlecze się gdzieś za nami. Moja wycieczka wspaniale się zaczyna.
Fluttershy nie ma w zwyczaju znikać tak nagle.
Rozdzielmy się i znajdźmy ją. Później spotkamy się przy drzewie. Starlight, zajmij się kompasem i...
Ja z Rarity? Świetnie, dasz tyle, Applejack. <laughs>
Poszukam Pinkie Pie.
Nudy, nudy, nudy. To jakieś kpiny! Gdzie pozostałe sługi?
Pewnie knują spisek, żeby mnie okraść.
Poszły na tajną imprezę, o, na tym drzewie. O, u jednej wiewiórki imieniem Jarek, ale trzeba znać hasło, żeby wejść.
Ach, dość tego! Macie zawrócić i znaleźć te pozostałe. Przyprowadźcie je do mnie i pójdziemy wykraść klejnoty harmonii, żebym mogła zniszczyć życie Starlight tak jak ona moje! Kapujecie?
Hasło na imprezę to Ruta Baga.
Dlaczego nie polecisz do gniazda? O, zapomniałam, nie umiesz. <laughs> O, ciebie nikt nie pytał. Obyście wszystkie zamarzły tej zimy. <laughs> Witaj ponownie, malutki. Wydaje mi się, że wciąż latam w kółko. O, mamo! Dlaczego tak się wyrażacie? Mam pytanie.
Nareszcie znalazłaś ją.
Mnie? My szukamy Fluttershy.
Gdzie jest Starlight?
A co mnie to interesuje?
Hej!
To moje. I to też. I to zdecydowanie zabieram.
Rarity, do 100 kwaśnych jabłek, po co ci ta wędka?
Jeszcze nie wiem, ale chcę ją mieć. Starlight, skarbie, jako piechur jesteś do niczego, a mówię to ja, więc jest bardzo źle.
Tak, wiem. Czy mogłabyś to powiedzieć, Applejack?
Kto co chce powiedzieć? Coś ty za jedna?
Bardzo śmieszne, Applejack. Pod plecakiem nadal ja, Starlight.
Starlight? No proszę. Chodźcie ze mną, bo tu jest dość niebezpiecznie.
Applejack, czy wszystko w porządku? Wyglądasz jakoś blado. A gdzie masz wóz?
Ukradli, a ja wyrwałam się. Chodźcie ze mną, to opowiem tak, jak było.
Pinkie, tu jesteś. Co robisz?
To miała być bańka? Ugh.
Myślałam, że chcesz być pierwsza w obozie.
Błagam, po co miałabym się śpieszyć do nudnego, wcale niefajnego obozu?
Co? Rainbow Dash! Boję się, że coś jest nie tak z Pinkie.
Nie mój problem!
A potem wyrosły nam super długie grzywy z kolorowymi pasemkami. Spod ziemi wyszedł twój zamek i wszyscy zrobili au! Potem śpiewałyśmy o tęczy i... Fluttershy, co się stało?
Wszystkie zwierzątka są na mnie złe.
Co? To niemożliwe!
Możecie się pośpieszyć, musimy zrealizować plan.
Twilight, twój plan może zaczekać. Fluttershy jest załamana.
Cóż, to każ jej się ogarnąć. Ja pójdę po resztę. Zostańcie tutaj. O, brawo! Teraz Fluttershy przez ciebie płacze?
Wiesz ty co, Twilight? Gdybyś się tak nie przejmowała planami, zobaczyłabyś, że to ty psujesz wszystkim tę wycieczkę!
O? Cóż, jeśli kogoś nie interesuje to, co dla niego przygotowałam, to może powinien zostać w domu.
Czy nie możemy się wszystkie pogodzić?
Oby tak dalej. Musi się udać. Te niedojdy pomogą mi przeprowadzić mój plan do końca.
Twój plan?
Ten plan. Ja wykonuję twoje polecenia, wasza wysokość.
Radziłam sobie z całym gniazdem, więc i z wami sobie poradzę. Podaj mi powód, dla którego nie miałabym was zniszczyć i zacząć od nowa.
Choćby taki, że wiem, gdzie są klejnoty harmonii. Potrzebujesz mnie.
Moje, moje, moje.
A jeżeli to jest jakaś klątwa? Może czarci żart?
Coś z nią jest nie tak.
Co wy tam knujecie we dwie? Ja wszystko słyszę, jasne? Nie liczcie na to, że mnie okradniecie.
Chwila! Mam łopatę, zaraz przetnę pnącza i cię uwolnię.
Nie ruszaj! Wiedziałam, że chcesz mi to zabrać, ale nic z tego! To jest moje! Słyszysz? Wszystko moje! <laughs>
Więc byłam sama i miałam tylko plaster miodu. Tak, tak to było. W sumie przeżyłam zupełnie bez nikogo w tym lesie przez 120 i jeszcze 7 godzin.
Serio? Ciekawe, dlaczego nigdy nam tego nie opowiadała.
Ona po prostu chce mi dopiec. Rozumiem. Jesteś największą podróżniczką w historii Equestrii.
W każdym razie nie potrzebuję tych wszystkich gratów, które ty ze sobą wleczesz.
Sprzęt, który ty mi dałaś, to są graty?
Wyglądasz śmiesznie. Powinnam ci to wcześniej powiedzieć. <laughs>
Cieszę się, że przynajmniej masz ze mnie ubaw.
Pójdę jej pilnować, żeby sobie nie złamała kopytka, a potem ty i ja poważnie sobie porozmawiamy.
Nareszcie! Dobra, jesteście wszystkie. Nikt nie odejdzie, dopóki nie rozkażę.
Hej, zaraz, zaraz! Ty przed chwilą...
Nadeszła pora, kiedy mogę się zemścić na Starlight Glimmer! Zobaczymy, czy to, co mówisz o drzewie, jest prawdą. <laughs>
Starlight! O, proszę, nie biegnij!
To oczywiste, że przejmuje się Fluttershy.
W takim razie okazujesz to w bardzo dziwny sposób.
O, na Equestrii co tu się dzieje?
Twilight myśli tylko o swoich planach, więc nie obchodzi jej płacz przyjaciółki. Ona tylko nie chce żadnych opóźnień.
Cóż, bardzo mi przykro, Pinkie. Gdybym wiedziała, że dla ciebie to nudny, wcale nie fajny obóz, to bym cię na niego nie zapraszała!
Nie powiedziałam tak!
Wybaczcie, byłybyśmy szybciej, ale miałyśmy opóźnienie, bo Rarity uciekła z moimi rzeczami.
O, ależ co ty opowiadasz?
Co? Ty wiesz, że ja nie kłamię. Gdzie twój ekwipunek?
Bo co, znów chcesz się ze mnie śmiać?
Hej, hej, my się przyjaźnimy!
Przyjaźń? Zostawiłaś mnie samą w lesie!
Ja nikogo nie zostawiłam w lesie!
Dziewczyny, uciszcie się! Słuchajcie, znamy się naprawdę dobrze. Nasze dobre strony, ale i to, co nas w innych denerwuje. Chciałam, żebyśmy spędziły miło czas, ale za bardzo skupiłam się na planach, zadaniach i wszystko zepsułam. Jeśli chcecie odejść i wrócić do domu, nie obrażę się. Pragnę tylko, żebyśmy przestały się kłócić.
Hej, przepraszam, jeśli przesadziłam ze sprzętem biwakowym.
Ja też przepraszam. Powinnam ci powiedzieć, że nie lubię biwaków. No i że nigdy nie polubię.
Skoro mamy godzinę szczerości, to chcę wam powiedzieć, że nie wystarczy mi ta jedna mała sakiewka. Brakuje mi moich rzeczy!
Myślała się, że myślałam, że twój plan jest nudny. Twoje plany są super czadowe!
A ja zawsze dobrze się bawię, gdy jesteśmy razem. Nawet jeżeli to jest nauka, która udaje zabawę.
Czy to znaczy, że idziemy razem dalej?
Tak!
Jeśli znów mnie wszystkie polubicie.
Chodźmy do drzewa. Przygotowałam tam dla nas obozowisko.
Ech, co to za badziewia?
Nowoczesna sztuka borsuków. Bo wiesz...
Macie w tej chwili iść po klejnoty!
Jak zdobędziemy moc klejnotów, żadna istota, nawet ta jej wysokość, nie będzie nam rozkazywać. Tylko róbcie, co powiem, jasne?
O, ten jest mój!
Ups, powiedziałabym sorki, ale nie chcę.
Przestańcie! Klejnoty dadzą nam przewagę nad Chrysalis.
Jak śmiesz! To ja cię stworzyłam!
Niezdary! Wy wszystko zepsułyście!
Służące zawsze w końcu cię zawodzą. Tak jak Starlight. Ale moja zemsta będzie słodka!
Czy to jakiś zły sen?
<laughs> To był najgorszy dzień w dziejach!
Co to dla nas, kucyki? Odbudujemy to migusiem.
Mówisz jak prawdziwa obozowiczka.
Nie przesadzaj.
<laughs> Wiecie, jeśli przetrwałyśmy taki dzień, to myślę, że nasza przyjaźń pozwoli nam przetrwać wszystkie przeciwności losu.